Nieustanna koronka do Bożego Miłosierdzia za Polskę i za Kościół. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ufajmy Panu. Kochani siostry i bracia, drodzy przyjaciele, internauci, witam Was bardzo serdecznie w mojej ostatniej konferencji, w której mówiłem o tym, że czas, który przed nami, będzie bardzo trudny, te miesiące najbliższe. Wskazałem, kochani przyjaciele, na te różne elementy, na te wydarzenia, na to wszystko, co nas czeka i co będzie naprawdę bardzo trudne. I odnośnie naszej ojczyzny, i odnośnie Kościoła. Potrzeba wielkiej, wielkiej, wielkiej modlitwy, wielkiego szturmu nieba i w intencji wyborów, które nas czekają w tym roku, dosłownie za kilka miesięcy, w intencji ojczyzny, za polityków, którzy będą startować w tych wyborach. Potrzeba wielkiej modlitwy za Kościół, który przygotowuje się do kolejnego etapu tak zwanego synodu. A wydaje się, że z tego synodu absolutnie nic dobrego nie będzie, nic Bożego się nie zrodzi, wręcz przeciwnie. Że inspiratorem tego synodu nie jest wcale Duch Święty, ale zły duch, który Kościół chce zniszczyć od środka, rozsadzić i porozrywać na części. Co mamy robić? My katolicy, my Polacy, my katolicy. Co mamy robić wobec tych wszystkich zagrożeń, które widzimy? Co mamy robić w tym czasie, który jest taki trudny? Co mamy robić, uświadamiając sobie te wszystkie zagrożenia, które na nas czekają i szkody, potężne szkody, które mogą nastąpić i dla Polski, i dla Kościoła. Zobaczcie, jakoś ten Kościół i Polska łączą się tak przedziwnie. I w tym czasie te wydarzenia się łączą, i wybory, i synod, i walka diabła, potężna walka z Polską, i potężna walka diabła z Kościołem. To prymas Wyszyński tak pięknie powiedział, błogosławiony prymas tysiąclecia, że ktokolwiek chciałby zniszczyć Polskę, najpierw zacznie niszczyć Kościół. Bo Kościół i Polska są ze sobą bardzo mocno zjednoczone. Kościół katolicki w Polsce zawsze był potężną siłą dla narodu, dlatego też ja myślę, że nie będzie niczym dziwnym, ani nie będzie jakiejś, powiedzmy, przeszkody w tym, że będziemy się modlić razem. Razem się będziemy modlić i za naszą ojczyznę, i za Kościół. Jeżeli Kościół będzie zdrowy, silny, jeżeli będzie trwać przy prawdziwej tradycji, to też dla naszej ojczyzny to będzie miało wielkie znaczenie i będzie miało wielki wpływ na nas, Polaków, na rządzących w Polsce, na nasz cały naród. Ja już obserwuję to odejście od doktryny prawdziwej, te zawirowania różnego rodzaju doktrynalne, ten modernizm, który Kościół rozsadza od wewnątrz, jaki to ma wpływ na postawę wielu Polaków. Na postawę, która jest, no, która z postawy wierności Kościołowi przeradza się w postawę no, takiego, można powiedzieć, relatywizmu, wielkiego relatywizmu, relatywizmu wobec prawd wiary, wobec Kościoła, wobec praktyk religijnych. Kochani, jak na to wszystko zaradzić? Czy jest jakiś sposób, że my możemy w jakiś skuteczny sposób się temu oprzeć, stawić opór szatanowi i jego atakom? Samo niebo nam wskazuje drogę, samo niebo nam daje środek do walki z szatanem, podaje nam modlitwę bardzo skuteczną na czasy ostateczne. To jest koronkę do Bożego Miłosierdzia. Dlatego kiedy tak myślałem, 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 co robić, w jaki sposób się modlić, jaką drogę wam wskazać, drogę ratunku, to wpadłem na pomysł. Myślę, że jest to pomysł genialny. Nie dlatego, że ja go wymyśliłem, bo ja go wcale nie wymyśliłem, ale samo niebo mi poddało tę myśl, żebyśmy rozpoczęli dzieło, krucjatę, dzieło, no, nie chcę użyć słowa akcję, bo jest to słowo nigdy mi się nie podobało, bo akcje to są akcje. Natomiast no, żeby ta krucjata miała taki charakter stały, żeby była takim, można powiedzieć, no, wielkim porywem serca do modlitwy, nie tylko chwilową akcją, ale żeby nas to zmobilizowało rzeczywiście do takiego stałego zaangażowania się w tę modlitwę i za Kościół, i za świat. Co mamy robić?
Kochani, w dzienniczku Pan Jezus przez Faustynę pokazuje nam koronkę do Bożego Miłosierdzia jako modlitwę niezwykle skuteczną. Mówi, że przez tę modlitwę nie odmówię duszy niczego. A więc jest to modlitwa, ja już o tym mówiłem, mówiąc o koronce, a więc nie będę tego wszystkiego przypominać. To wszystko znajdziecie w mojej poprzedniej konferencji o jakiś czas temu, nagranej kilka miesięcy temu, o koronce do Bożego Miłosierdzia. To wszystko znajdziecie w dzienniczku. Zresztą jestem przekonany, że zdecydowana większość naszych słuchaczy dzienniczek przeczytała, przyswoiła i wraca do dzienniczka. Dlatego to, co mówię w tej chwili, myślę, że nikogo nie zdziwi, ani nie będzie jakimś wielkim otwieraniem drzwi, których wy żeście jeszcze nie otworzyli. Że koronka do Bożego Miłosierdzia jest modlitwą niezwykłą, ma potężną moc. Do tej modlitwy Pan Jezus przywiązał wielkie łaski. Jest to modlitwa nie do odparcia, modlitwa zawsze wysłuchana, no a zwłaszcza jeżeli modlimy się w takich intencjach, można powiedzieć, społecznych, Bogu miłych. Modlitwa za ojczyznę, za Polskę i modlitwa za Kościół to są dwie intencje Bogu bardzo miłe, ponieważ one nie są naznaczone egoizmem, partykularizmem, osobistymi interesami. To jest modlitwa w intencjach dobra wspólnego, a więc absolutnie takiej modlitwy, tych intencji Pan Bóg zawsze wysłuchuje. Dlatego, kochani, potrzeba wielkiej modlitwy, wielkiej modlitwy i wzywam wszystkich, ogłaszam wielką krucjatę. Oczywiście to nie jest jakaś akcja, nie będziemy zapisywać, nie będziemy wydawać żadnych dokumentów, nie będziemy sprawdzać, czy ktoś się zapisał, nie będziemy prowadzić listy. Natomiast ogłaszam wielką krucjatę duchową, kochani. Wielką krucjatę duchową za ojczyznę i za Kościół. Krucjatę Bożego Miłosierdzia. Żebyśmy się nieustannie modlili, odmawiając koronkę. Siostra Faustyna w dzienniczku pisze o tym, że w niektórych intencjach koronkę odmawiała nieustannie i że ta modlitwa była ta nieustanna modlitwa była wysłuchana. Modliła się za Polskę. Wiemy, że odprawiała wiele nowen za Polskę. Polsko, ojczyzno moja, mówiła, ile ty mnie kosztujesz. Wiemy, że za Polskę się modliła, wiemy, że za modlitwę za Polskę cierpiała. No właśnie, to był ten koszt, ta cena, którą płaciła. Nie tylko się modliła, ale odmawiając koronkę, ile nowen odprawiła takich koronkowych, dziewięciodniowych, właśnie odmawiając przez 9 dni koronkę do Bożego Miłosierdzia za Polskę. Ile postów ofiarowała, ile czuwań, ile różnych umartwień. Kochani, potrzeba takiego wielkiego zrywu modlitewnego. A więc wzywam wszystkich do nieustannej koronki za Polskę, kiedy kto może.
Jest wiele osób, że po nocach nie mogą spać, nie wiedzą, co zrobić ze sobą, czytają, telewizję oglądają. Kochani, zachęcam was i wzywam, włączcie się w to dzieło tej koronki. Nie możecie spać o 2:00 w nocy, chwyćcie za koronkę. Za różaniec odmówcie koronkę do Bożego Miłosierdzia. 5-7 minut wam to zajmie. Nie możecie spać rano nad ranem, różaniec do ręki. Kto nie może, odmawiamy koronkę do Bożego Miłosierdzia. W ten sposób wszystkie godziny w ciągu dnia byłyby wypełnione. Jeżeli byśmy się modlili właśnie w różnych momentach doby. Wiem o tym, że słuchają mnie Polacy za granicą, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Australii, w Meksyku, z Chin do mnie pisali, z Indii, z Australii. Kochani, jest ta różnica czasu, a więc jesteśmy w stanie wypełnić całą dobę. Całą dobę jesteśmy w stanie wypełnić koronką do Bożego Miłosierdzia. Żeby koronkę pobożnie odmówić, potrzeba od 5 do 10 minut, ale 10 minut to już naprawdę ktoś odmawia bardzo powoli. Bardzo powoli, natomiast tak troszkę szybciej, jak ktoś odmawia 5 minut, wystarczy, żeby odmówić koronkę do Bożego Miłosierdzia. Także bardzo was proszę i wzywam i ogłaszam dzisiaj krucjatę w intencji Ojczyzny i Kościoła, krucjatę koronkową. Nieustanna koronka do Bożego Miłosierdzia, nieustanna, kiedy kto może, kiedy sobie przypomni. Nie będziemy prowadzić list, nie będziemy się zapisywać, nie będziemy prowadzić biurokracji. Kiedy was Duch Święty natchnie. Ktoś ma więcej czasu, może odmówić kilka razy w ciągu dnia. Ktoś po nocach nie może spać, może odmówić w tych godzinach, kiedy inni śpią, bo idą do pracy. Ilu jest ludzi, którzy nie mogą spać, ilu jest ludzi chorych, cierpiących, ilu jest nocnych marków, którzy w nocy nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Zamiast siedzieć przy internecie, oglądać głupoty, które może niejednokrotnie są tylko stratą czasu, niczym więcej. Weźmy różaniec do ręki i włączmy się w tę wielką krucjatę modlitwy za Polskę i za Kościół. Kochani, odmawiając koronkę, możemy uprosić wszystko. Przez tę modlitwę Pan Jezus obiecuje nam, że otrzymamy wszystko. Jeżeli będziemy odmawiać koronkę z wielką ufnością w nieskończone Boże miłosierdzie. Jeżeli odmawiając koronkę będziemy Boga błagać w sposób szczery i z taką dziecięcą ufnością, wierząc w to, że On nam nie może niczego odmówić, tego, co jest dobre dla naszej ojczyzny. No przecież Pan Jezus powiedział, że jeżeli Polska będzie <clears throat> posłuszna Jego woli, to ją wywyższy w potędze i świętości. I ta iskra, która z Polski wyszła, ma przygotować świat na Jego ostateczne przyjście.
A przecież Pan Jezus nas nie okłamał. Jeżeli obiecał takie wielkie rzeczy, to jest to możliwe. Potrzeba tylko naszego współdziałania z Jezusem przy realizacji tych Jego obietnic. One się wypełnią, zrealizują, ale jeżeli my będziemy o to prosić, jeżeli będziemy tego pragnąć, Jezus nam to daje, proponuje nam, ale On chce, żebyśmy my chcieli. On chce, żebyśmy my pragnęli tego. Żebyśmy pragnęli tego, czego On pragnie dla Polski i dla świata poprzez nas. A więc, kochani, trzeba naszej współpracy z Jezusem Miłosiernym, naszej wielkiej współpracy. A ta nieustanna koronka do Bożego Miłosierdzia będzie taką wielką współpracą. Dlatego kto może, błagam was i proszę, i jeszcze raz powtarzam, ogłaszam wielką krucjatę, nieustanna koronka do Bożego Miłosierdzia, krucjatę modlitewną, nieustanną modlitwę, dzień i noc, żebyśmy się modlili, odmawiając koronkę do Bożego Miłosierdzia. A na pewno ubłagamy u Jezusa pomoc dla Polski, zwycięstwo w tych wyborach, które przed nami, tych, których Bóg sam przygotował. Powtarzam jeszcze raz, nie tych, których my lubimy, których może szanujemy, ale tych, których Bóg sam przygotował. Módlmy się o to, żeby Bóg takich ludzi przygotował, żeby nam wskazał, którzy to są, żeby nam dał światło, żebyśmy wiedzieli, kogo wybrać, kto jest Bogu miły i kto dobrze według Bożej woli pokieruje naszą ojczyzną. To jest bardzo ważne. Módlmy się o odnowę Kościoła Świętego. Módlmy się, żeby te siły ciemności, siły zła, które wdarły się do Kościoła i chcą go zniszczyć, żeby osłabły, żeby opadły, żeby zostały przez Boga unicestwione, obezwładnione przez chóry anielskie, przez świętego Michała Archanioła, aby te knowania diabelskie, masońskie, ludzi wrogich Kościołowi, nawet tych ludzi, którzy w Kościele sprawują władzę, którzy są wewnątrz Kościoła, którzy mają wiele do powiedzenia, że aby one zostały udaremnione przez Boga. Boże miłosierdzie jest nieskończone. Prośmy, żeby Bóg sam ratował swój Kościół, żeby ratował swój Kościół od podziałów, aby ratował swój Kościół od destrukcji, od herezji, aby ratował swój Kościół od kłamstwa. Potrzeba nam prawdziwej doktryny wiary, módlmy się o to, aby prawdziwy depozyt wiary w Kościele przetrwał, abyśmy mogli dalej swobodnie wierzyć w ten depozyt wiary, żeby nikt nam nie narzucał herezji, nikt nas nie zmuszał do wiary w rzeczy, które są przeciwne naszym sumieniom, które są przeciwne temu, co żeśmy przejęli w Kościele od poprzednich pokoleń.
Módlmy się o to, żeby Kościół się oczyścił od agentów, od sług szatana, od ludzi niewierzących, od ludzi pozbawionych miłości do Chrystusa i do Kościoła. Wielu tych ludzi dzisiaj jest, wielu ludzi weszło do Kościoła niegodnych, wielu ludzi, którzy może kiedyś mieli pragnienie, żeby Kościół kochać i służyć mu dobrze, utraciło wiarę, przeszło na stronę wroga, na stronę szatana. Módlmy się dla nich o łaskę opamiętania, o łaskę nawrócenia, o łaskę skruchy, pokuty. Kochani, koronka to jest modlitwa nie do odparcia. Przez tę modlitwę, mówił Pan Jezus do Faustyny, uprosisz wszystko. To jest modlitwa na uśmierzenie Bożego gniewu. Modlitwa, która porusza Boże wnętrzności. Modlitwa, co do której Bóg Ojciec do Faustyny mówi, że kiedy odmawiasz tę modlitwę, to muszę patrzeć na świat przez rany mojego Syna. Jest to modlitwa nie do odparcia, dlatego odmawiajmy codziennie, kiedy kto może. Jeden raz minimum, ale jeżeli ktoś może więcej, kochani, to wiele razy, wiele razy za tych, którzy nie mają czasu, za tych, którzy chcieliby, a może nie mają czasu, bo mają takie przeszkody, że naprawdę jest im trudno. I za tych, którzy nie chcą, którzy bagatelizują, a którzy powinni. Za tych, którzy powinni wierzyć i ufać, a nie wierzą i nie ufają, wynagradzajmy Bogu. Odmawiajmy wielokrotnie ci, którzy mogą koronkę do Bożego Miłosierdzia, zwłaszcza ci, którzy mają czas. Nie traćmy czasu, kochani. Nie traćmy czasu na głupoty. Przepraszam za kolokwializm, na pierdoły. Nie traćmy czasu na rzeczy nieistotne, na rzeczy, które no, przeminą, które już jak gdyby w tym momencie historii dziejów i Kościoła i ludzkości, w której jesteśmy, nie mają naprawdę no, żadnego znaczenia, bo czas już jest tak krótki, który nam pozostał na spełnienie Bożej woli i na te Boże sprawy, że kiedy zajmujemy się rzeczami zbędnymi, no to Boga naprawdę bardzo obrażamy. Bardzo Boga obrażamy, bo Pan Bóg chce, żebyśmy całą naszą energię i siły duchowe wykorzystali dla Bożych spraw dzisiaj. Dlatego chwytamy za różańce i od dzisiejszego dnia włączamy się w nieustanną koronkę do Bożego Miłosierdzia. Proszę Was, piszcie do mnie, piszcie do nas, misjonarzy Jezusa Miłosiernego, na adres super rekolekcje, które możecie znaleźć na naszej stronie internetowej.
Piszcie o swoim włączeniu się w tę akcję. Organizujcie się w grupy modlitewne, organizujcie się w wieczerniki koronkowe, spotykajcie się w rodzinach, w sąsiedztwie, namawiajcie się nawzajem do tej dobrej akcji. No jednak użyłem, chociaż nie chciałem, <laughs> słowo akcja, ale niech to będzie rzeczywiście słowo akcja przez duże A i w takim Bożym znaczeniu akcja niebieska, nie ludzka, słaba, przelotna, upadająca, ale taka prawdziwa akcja Boża, która nie przeminie z chwilą i nie uleci z chwilą. Kochani, organizujmy się, organizujmy się i wspierajmy się w tym dziele tej nieustannej koronki. Piszcie do mnie na ten temat, co robicie. Będę o tym mówić w kolejnych tutaj wystąpieniach w internecie. Będziemy się nawzajem wspierać, umacniać, żebyśmy wytrwali, kochani, w tym zapale duchowym, przynajmniej do wyborów i do synodu. Przynajmniej do ten synod jest na 2 lata rozłożony. Potrzeba nieustannej modlitwy, nie tylko chwilowej modlitwy. A po wyborach też będzie potrzebna wielka modlitwa za tych, którzy zostaną wybrani, żeby się nie pogubili, żeby się nie rozmienili na drobne, żeby rzeczywiście działali wbrew wszelkim przeszkodom dla dobra naszej ojczyzny. A potem, jak dożyjemy, w przyszłym roku będzie następny synod, a więc będzie ostateczne uderzenie szatana, bo w tym roku to będzie przygotowanie do tych diabelskich rzeczy wszystkich. Ale już patrząc po tych propozycjach, które napływają do sekretariatu synodu i po wypowiedziach sekretarza synodu, generalnego sekretarza kardynała Hollerycha, no można się spodziewać, co będzie. Powiem tak, nomen omen wypowiedzi kardynała Hollerycha są cholerne. Cholernie diabelskie są po prostu. Nie są katolickie, nawet nie są chrześcijańskie, ale są cholernie diabelskie. Nomen omen nazwisko pasuje jak ulał do wypowiedzi kardynała Hollerycha. Dlatego za kardynała Hollerycha też się musimy bardzo modlić, żeby Duch Święty go prowadził, a nie szatan, i żeby nie modernizm, nie herezja modernizmu była dla niego drogowskazem, ale Ewangelia Chrystusowa. Bo widać, że kardynał strasznie się pogubił, strasznie się pogubił na tej drodze Bożej. Tak naprawdę nie wie, komu ma służyć i co jest ważne, i co jest Boże, a co jest diabelskie jakoś. Chociaż jest kardynałem, nie potrafi rozróżnić Bożych spraw od diabelskich spraw, ale takich ludzi w Kościele dzisiaj mamy strasznie dużo, strasznie dużo takich kardynałów, biskupów, kapłanów, którzy służą szatanowi, a nie Panu Bogu.
którzy w tej herezji modernizmu tak daleko zaszli, że już nie wiedzą, jak zawrócić, a w ogóle nawet nie wiedzą, że tam zaszli, że tam są i w ogóle nie zdają sobie sprawy z tego, że są heretykami. Niektórzy, ja tak mam wrażenie, że co niektórzy, patrząc na to, co mówią, jak się zachowują, to chyba w karach kościelnych latae sententiae. Chociaż dzisiaj to no już jak gdyby nikt na to nie zwraca uwagi i dla wielu już jest jakby to nieistotne. Mamy wielu takich, którzy no po prostu głoszą wręcz herezję. Na przykład kardynał metropolita San Diego w Stanach Zjednoczonych, no to już jest, przechodzi sam siebie po prostu, głosząc rzeczy no, w sposób fundamentalny, niezgodne z katolicką nauką Kościoła. Ostatnio amerykańscy biskupi, a zwłaszcza ksiądz biskup Paprocki polskiego pochodzenia, wielki pasterz, wierny nauce Kościoła ze stanu Illinois, ze Stanów Zjednoczonych, miał odwagę po prostu wręcz stwierdzić, że ksiądz kardynał chyba już się znalazł poza Kościołem, w ekskomunice latae sententiae, biorąc pod uwagę te wszystkie herezje. I ja już nie mówię bzdury, bo bzdura to tam jest bzdura na bzdurze, na tym jeszcze jedna bzdura, ale te wszystkie herezje, które wygłasza. No i takich pasterzy mamy niestety w Kościele w tej chwili bardzo dużo. Bardzo dużo mamy takich kardynałów i biskupów, którzy głoszą wręcz w sposób oczywisty i otwarty herezję. Dlatego no, potrzeba tu wielkiego szturmu do nieba, żeby ten synod, który przed nami w Rzymie, nie stał się platformą realizacji tych herezji. Bo gdyby tak się stało, no to co nas czeka? No, rozłam w Kościele, podział Kościoła. To, o czym Maryja mówiła, że dojdzie do podziału Kościoła na Kościół oficjalny, ale nie wierzący już w prawdziwy dogmat wiary, i Kościół nieoficjalny, katakumbowy, który zachowa prawdziwy dogmat wiary. Kochani, módlmy się o jedność Kościoła, bo podział w Kościele, rozłam to jest wielka rana dla Kościoła. Pan Jezus się modlił, abyśmy byli jedno, a więc módlmy się, abyśmy byli jedno, aby ci, którzy błądzą, którzy schodzą na ścieżki heretyckie, na ścieżki nieprawdziwego dogmatu wiary, którzy odchodzą od źródła prawdziwej nauki Kościoła i sami błądzą i innych pociągają na tę diabelską drogę za sobą, aby powrócili do źródła prawdy, ukorzyli się, pokutowali i odwołali te błędne poglądy, które głoszą. Módlmy się też za papieża Franciszka w tej koronce. Bardzo się za papieża Franciszka trzeba modlić, aby nie uległ drodze herezji, ale trwał Przy prawdziwym depozycie wiary tutaj od postawy papieża Franciszka będzie zależało bardzo wiele, bardzo wiele. On będzie tym, który tak naprawdę poprowadzi Kościół albo w kierunku prawdy i tradycji, i prawdziwego depozytu wiary, albo poprowadzi Kościół na manowce herezji i błędu. No i wtedy to byłaby to straszna tragedia. Straszna byłaby to rana i tragedia dla całego Kościoła. A więc, kochani, różańce do rąk. Podejmujemy nieustanną koronkę do Bożego Miłosierdzia. Dzień i noc. Kiedy kto może, o której godzinie kto może. Kiedy sobie przypomnimy, modlimy się za Polskę i za Kościół, odmawiając koronkę do Bożego Miłosierdzia. To jest modlitwa, która porusza Boże wnętrzności, modlitwa nie do odrzucenia, modlitwa, przez którą możemy uprosić wszystko. Czekam na naszej skrzynce mailowej superrekolekcje@gmail.com, superrekolekcje, powtarzam, @gmail.com na wasze zgłoszenia, na informacje o tym, że przystąpili żeście do akcji, że podejmujecie tę akcję, że powstają grupy modlitewne, wieczerniki, że modlicie się w rodzinach, w sąsiedztwie, że przekazujecie tę informację innym. Kochani, potrzeba, żebyśmy się wszyscy obudzili, zorganizowali. Diabeł się organizuje, diabeł mobilizuje swoje sługi do walki. Dlaczego my mamy zostać bierni? Dlaczego nie mamy dać potężnego oporu szatanowi? Dlaczego się nie mamy zorganizować? Niebo na to czeka i to światło, myślę, które zrodziło się w moim sercu odnośnie tej nieustannej koronki do Bożego Miłosierdzia, no właśnie jest światłem z nieba. I tym światłem chciałbym, tym ogniem chciałbym zapalić wszystkich was, tym światłem bym was chciał oświecić trochę i porwać właśnie do tej nieustannej koronki. Kochani, to na pierwszy raz w tym temacie tyle. Błogosławię was z głębi mojego kapłańskiego serca. Błogosławię was i wasze serca. Błogosławię wasze dobre myśli, wasze dobre intencje, które w tej chwili rodzą się w waszych sercach. Błogosławię was wszystkich na to dzieło nieustannej koronki do Bożego Miłosierdzia. Kiedy je zaczynamy? Pewnie zapytacie. Już, od teraz, od dzisiaj, od momentu, kiedy wysłuchacie tę moją konferencję. Nie czekamy na żaden lepszy czas, nie czekamy na inny moment, nie czekamy na żadne, jak gdyby, rzeczy oficjalne, bo ich nie będzie. To jest idea i akcja oddolna. Oddolna. Zaczynamy od dołu, niczego innego nie będzie. Nie będzie żadnych biur, zapisywania się, nie będzie list, nie będzie niczego innego, kochani, bo dla Boga te drugorzędne rzeczy nie są ważne. Najważniejsza jest nasza modlitwa i decyzje, podpisy, które będziemy składać w naszych sercach.
A więc życzę wam z całego serca, żebyście na tę nieustanną koronkę znaleźli czas i odpowiedzieli Bogu na tak w ratowaniu Polski, w walce o naszą ojczyznę i w walce o Kościół, na co z głębi serca przez niepokalane serce Maryi i przez przeczyste serce świętego Józefa was błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ufajmy Panu.